Wiesław Fałkowski, Falko. Nic tak nie plami kobiety jak atrament. Plamy na prześcieradle. Słońce, zachodząc, nie pyta o jutro. Ukochana zasypia dopiero nad ranem. Wsłuchana w ptasi koncert za oknem grany, pozostawia kochanka w splamionej pościeli, pachnącej ciałem, inteligencją, wyuzdaniem i niemal histerycznym pragnieniem spełnienia marzeń dziewczyńskich wyższego rzędu. A przecież jest kryzys. Nikt już dziś nie pyta, czy wydarzy się przyszłość, ani jak wyprać plamy z prześcieradła namiętności. Czytał Bogdan Dmowski.